Witajcie, witajcie kryptomaniacy. Często pytacie nas, no jaka jest nasza opcja wyjścia? Co będziemy robić w tym listopadzie, grudniu, jak już będzie ten cyklowy czas, żeby wyjść albo wziąć chociaż trochę zysków z krypto? No my całkiem nie wyjdziemy z krypto, ale na pewno weźmiemy znaczne, znaczne zyski z 50, może 60% i będziemy czekać, aż to zacznie trochę spadać. Powinno spadać, ale czy będzie? No nigdy nie wiadomo, więc zawsze lepiej zostawić coś w rynku. Ciekawą opcją jest wyjście do stablecoins. Stablecoins, wiadomo, zawsze utrzymują się wokoło wartości dolara. I taka opcja na Saber, no jest właśnie dla stablecoins, będą wam płacić, popatrzcie. UST, USDC 13%, UST, STR, USDC 18%. Także no są te opcje dość ciekawe. Tutaj UST, proszę, 26%. Więc na pewno Solana i Saber jedna z lepszych opcji. Kolejną opcją jest Anchor Protocol. Tutaj dostaniecie średnio 19%, co by się paliło, waliło. Anchor zawsze utrzymał 19% w ekosystemie Ethereum. Także jak zamienicie swoje stablecoins na UST, no to 19% macie gwarantowane i to też jest stablecoin. Także jest jakiś tam ciekawa, ciekawa możliwość i to ten UST niedługo będzie miało też ubezpieczenie, na co inwestorzy duży czekają, także no na pewno jest to jedna z lepszych propozycji. No i kolejna opcja, już poza krypto, to patrząc na to, co robią najwięksi inwestorzy na świecie, jak Blackstone, to oni inwestują w magazyny, no bo oni poznali ten trend, że ludzie raczej już nie wracają do biur, raczej będą siedzieć w domu i z domu większość rzeczy będą zamawiać, więc mniej sklepów, mniej retailu, a więcej właśnie magazynów tego typu biznesu, jaki ma Amazon, czyli magazyny i bezpośrednio do klienta. Więc możemy coś takiego zainwestować, albo magazyny, albo firmy magazynowe, albo w jakieś takie studia, gdzie ludzie mogą iść, nagrać jakiś wywiad, jakiś wynajem, coś w tym stylu. No na pewno musimy wziąć pod uwagę ten trend, że ludzie pracują częściej z domu. I teraz dużo ludzi chce wyciągnąć krypto do nieruchomości. No nieruchomości są trochę przewartościowane. Na takiej nieruchomości maksymalnie zarobicie 8%. No więc no nie wiem, czy jest to dobra opcja. Na pewno jest to jakaś dywersyfikacja, a na stablecoin dostajecie 18-20, na takiej nieruchomości 8, plus macie problemy z wynajemcami, problemy z psującym się piecem gazowym i tak dalej, i tak dalej. Także no nie jest to coś, w co my byśmy szczególnie szli, no chyba że w Polsce, bo w Polsce jeszcze te nieruchomości są tańsze, to może pójdą w górę, ale w innych krajach to nie jest ciekawa opcja. Na pewno nie dla nas, jak siedzimy w krypto. Także stablecoins, jeśli coś poza krypto, to popatrzymy na główne trendy. Pozdrawiam.